MFC zaprasza na materiał.
Cześć, witajcie w dzisiejszej recenzji, a właściwie nawet w unboxingu. Ostatnio tak u mnie na kanale ciągle tylko te toybizy i toybizy, a tutaj, no to proszę bardzo. No to mamy normalną recenzję i unboxing. Właśnie odebrałem od kuriera figurkę Sub Zero z czego to jest w ogóle? Zapomniałem, z czego to jest. <laughs> Z czego to jest? Diamond Select Toys. Taki oto Sub Zero dioramka. Bardzo ładny ten Sub Zero jest. W sumie jak zobaczyłem go jakiś czas temu w ofercie, to postanowiłem sobie go kupić. I w sumie Sub Zero jest jedną z moich ulubionych postaci z Mortal Kombat. Jakoś za Skorpionem nie za bardzo przepadałem. No i tak został właściwie. Ogólnie nie przepadam za bardzo za Mortal Kombat. Lubię pograć, ale nie jest to jakaś tam moja ulubiona bijatyka. Chyba wolę Tekkena, nie wiem dlaczego, ale tak. Może dlatego, że ja nigdy nie potrafię fatality robić. Jestem jedną z tych osób, które twierdzą, że fatality dla noobów powinno być pod jeden przycisk. Może dlatego. Unboxing. Pudło jest nowe, dopiero co kupione, znaczy odebrane, a kupione w sklepie. Także jedziemy z tymi plombami tutaj. No i wyciągamy, wyciągamy. Widzę, że to jest w plastiku, wezmę to do siebie tutaj. Dobra, co tu jest? Jakaś przekładka. Podnosimy plastik. Plastik to wygląda tak, jak są edycje kolekcjonerskie w takich plastikach zapakowane. No i mamy naszego tutaj Sub Zero. Przyglądnijmy mu się, śmierdzi. Śmierdzi, no, jak cholera śmierdzi. Śmierdzący Sub Zero, ale Sub Zero powiem wam tak, że on mógłby być spokojnie figurką z edycji kolekcjonerskiej, bo zresztą on tak się właśnie prezentuje, jak figurka z edycji kolekcjonerskiej. Fajna taka dioramka, zniszczona tutaj yin-yang, symbol. Bardzo ładnie to jest zrobione, naprawdę. Świetnie, mi się bardzo podoba przynajmniej. No i u mnie w postaciach z Mortal Kombat ważne jest to, żeby postacie były w klasycznych strojach. I ten na przykład Sub Zero jest w klasycznym stroju ze zwykłą bandamą na twarzy, a na przykład tutaj bardzo dobry jest kontrast.
O, to odpada. Nienawidzę takich, nie cierpię tych postaci. Tego zmienionego Sub Zero później w tych jakichś alternatywnych strojach, ten na przykład z tą jakąś maską, niczym jakiś tam kurde typowy ninja. Nie, wolę klasyczne stroje Skorpiona, Scorpiona, Sub Zero, Reptile'a, Smoke'a. Tym jakimś dziwacznym pokroju to od razu odpada. Nie, jakieś zbroje, nie, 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 nie. Nie, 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 odpada kompletnie. To nie dla mnie. Nie, ja nie jestem targetem, nie jestem odbiorcą tych alternatywnych kostiumów, gdzie oni są w jakichś zbrojach, jakiś tam, no zresztą gracie w Mortala, to wiecie. Ja nie gram, to też wiem tak powierzchownie. Ale ogólnie malowanie bardzo mi się podoba, twarz też fajnie nawet wyszła na tej figurce, no i to z tym lodem. No, ta energia, no ten lód, który tutaj wystrzeliwuje, fajnie to wygląda. Na jednej ręce, na drugiej. Tu jeszcze przechodzi taka jakaś forma tego lodu zawijana. Tutaj to jest jakiegoś tam miękkiego, nie wiem, to żywica jest. No i te ręce. Te ręce świetnie wyglądają, bo przechodzą z cielistego w transparentny plastik. Pięknie to wygląda. Naprawdę fajna robota. Transparentny plastik i tutaj już się robi już ciało. Fakt faktem, że on jest pewnie cały z takiego transparentnego plastiku, tylko że tutaj jest tak właśnie malowane. Ale pięknie to wygląda. Że całkowicie ręka mu się zrobiła, jedna i druga ręka z lodu. I tutaj jeszcze widać, jak ta skórek przechodzi w lód. No świetnie to wygląda. Mi się naprawdę, no mega mi się to podoba. Ten Sub Zero po byku. Buty też ma fajnie tutaj zrobione. Nawet malowanie jest ładne, chociaż te spodnie można było jeszcze trochę na tych krawędziach rozjaśnić. Chociaż są rozjaśnione, to nawet widać. Znaczy wy chyba tego nie zauważycie, ale widać jak są te to nie, że to światło się tak odbija tutaj na tych liniach. One są rzeczywiście tak rozjaśnione, jak widać tutaj. No świetny jest, świetny. No niestety z tej serii Diamond Select Toys Scorpion nie wyszedł, albo wyszedł, ale nie pamiętam. Albo wyszedł, albo nie wyszedł. Ale jeżeli wyszedł, to wyszedł w tej takiej alternatywnej formie, w zbroi i tak dalej. Ale wyszedł Scorpion w takim klasycznym stroju, ale to już jest od nie pamiętam czego tam, z jakiejś innej firmy. No ale on już kosztuje 900. Także nie, ja go nie będę kupował, chociaż fajnie wygląda. Stoi na takiej dioramce z trupów zrobione, jakieś tam żebra leżą, czaszki, kręgosłupy. No i on tak po prostu sobie stoi, trzyma wypuszczony ten łańcuch z jednego nadgarstka, w drugiej ręce go tak sobie trzyma.
No i to tyle. No to tyle, no co, to też żadnych punktów artykulacji, bo to jest mini statua taka. Ale tak jak mówię, to wygląda jak edycja kolekcjonerska, jak figurka z edycji kolekcjonerskiej. Ja to normalnie bym widział, że rzeczywiście jak kupujesz taką edycję kolekcjonerską jakiś tam Mortal Kombat, to właśnie takiego właśnie Sub Zero bym tam widział. On mógłby tam spokojnie być, bo to jakością właśnie wygląda tak jak te figurki z edycji kolekcjonerskiej. Dobra, to tyle. Krótkie, no bo tu nie ma za bardzo więcej co opowiadać. No i znikam i do zobaczenia w kolejnych recenzjach. Prawdopodobnie do Toybizów, no bo czego by innego. <laughs> No trzymajcie się, cześć.